arhn dot E U.
Lubię mieć pretekst do tego, żeby wracać do księcia. Premiera Duke Nukem trzy D Megaton Edition na PlayStation Vita i P S trzy jest do tego idealną okazją. Na warsztat wziąłem oglądane przez was właśnie wydanie Vitowe, bo po pierwsze lubię grać na swojej Vicie, po drugie jest to fajny test dwóch gałek analogowych na przenośnym sprzęcie Sony, a po trzecie bardzo ciekawiło mnie, jak dobrze Devolver Digital da sobie radę z przeniesieniem przygód Duke'a na kieszonkę. Na pierwszy ogień warto rzucić oprawę graficzną i tak, wiem, że mówimy tu o grze z wczesnych lat dziewięćdziesiątych, ale spójrzcie tylko na ten gameplay. Jakimś cudem gra wygląda identycznie jak na pececie, mimo tego, że przecież rozdzielczość ekranu Vity to jedynie dziewięćset sześćdziesiąt na pięćset czterdzieści cztery piksele. Drapię się więc po głowie, zastanawiając się, dlaczego na przykład interfejs jest tak ostry. Czy gra renderuje się w wyższej rozdzielczości, a potem skaluje w dół do ekranu? Ciężko powiedzieć. Warto za to jednak wspomnieć, że Książę działa w ślicznym, płynnym sześćdziesiąt F P S. Autorzy nie dali ciała sportem i oglądając gameplay nie da się stwierdzić, że gra ogrywana jest na trącącym myszką urządzeniu mobilnym. Świetna robota. Zgodnie z oczekiwaniami Duke Nukem trzy D to idealna gra na Vita. Plansze są w miarę krótkie, co sprzyja graniu w podróży. Sterowanie podwójnymi analogami, choć mniej precyzyjne niż kombo klawiatura i myszka, sprawdza się znakomicie, a i projekt poziomów przetrwał bezboleśnie próbę czasu. Książę jest nadal jedną z najbardziej grywalnych strzelanek w historii, mimo swojej archaicznej grafiki, tu i tak podreperowanej rozmyciami, których szczerze mówiąc nigdy nie lubiłem. Wolę moje kanciaste piksele niż udawanie, że nieostre plamy są wyższej jakości grafikami. Konsolowe wydanie Megaton Edition nie różni się wiele od doświadczenia pecetowego. Oprócz wszystkich kampanii podstawowych gry oraz dodatkowej kampanii z Atomic Edition, wbudowano w nią również trzy zestawy dodatkowych misji: Life's a Beach, Nuclear Winter i Duke It Out in D C. Przeportowano również tryb online Duke Match pozwalający na sieciowe deathmatche, ale tu z przykrością stwierdzam, że w trybie online gra tnie się niemiłosiernie. Kilka gier, które udało mi się rozegrać, były pokazem slajdów. Może to dlatego, że gra jest dostępna teraz darmowo w PlayStation Plus i gracze po prostu przeciążyli serwery. Kto wie. Napotkałem też na irytujący problem z detekcją kolizji. Miejscami gra bardzo nie chciała mi pozwolić wcisnąć przełączników znajdujących się na ścianach. Z jakiegoś powodu te aktywują się tylko w specyficznej odległości i pod odpowiednim kątem i przy złym ustawieniu będą nas po prostu ignorowały. Nie przypominam sobie takiego buga w wersji komputerowej. W statystykach gry znajduje się też informacja o tym, że obsługuje ona tryb co-op, ale za Chiny Ludowe nie potrafię znaleźć tej opcji w grze. Nie ma jej ani w menu single player, ani w oferującym tylko Duke Match trybie multi. Wszelkie informacje na temat tego, jak do kooperacji się dokopać, będą mile widziane.
Pojawia się za to opcja, na którą bardzo liczyłem i którą pamiętałem z wydania tytułu na Xboxie trzysta sześćdziesiąt. Po śmierci dostajemy dostęp do specjalnego trybu wideo, który umożliwia nam przewinięcie rozgrywki do dowolnego punktu i odrodzenie się w wybranym przez siebie miejscu. Wszystkie nasze wideo są również zapisywane na karcie pamięci konsoli i możemy dzielić się nimi z innymi użytkownikami, co jest bardzo fajnym bonusem. Wiem, że może zabrzmi to głupio, bo jakby nie było, Duke trzy D nie jest grą pierwszej świeżości, ale Megaton Edition to w tym momencie jedna z moich ulubionych gier na Vitę. Format krótkich zadań przygód księcia i jego dość proste sterowanie świetnie sprawdzają się na konsoli przenośnej. I choć nie jest to na pewno powód do zakupu Vity czy P S trzy, posiadacze tych urządzeń i fani przygód naszego ulubionego sterydziarza nie powinni przejść obojętnie obok okazji na jego pobranie.